Tyś sam wybrał nas, by Cię poznał i uwielbił świat. Alleluja. Oblicze byli Twe na dziełach naszych rąk, Cię pychy wyrwij z nich, niech w kornie służą Ci.
No bo zobacz, Liwka pyta. Wiktoria z Eweliną w tym samochodzie.
No i dobrze.
Żadło. Przynosimy plon, nasz ojczysty dom. W przyszłym roku w godne ręce, w przyszłym roku damy więcej, prowadzimy plon w naszych ojców dom.
Żeby ci nie wyleciało.
Przynosimy plon Naszych ojców dom.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Rozpoczęliśmy gminne dożynki Anno Domini dwa tysiące piąty w Rzeczycy tradycyjnie starą pieśnią żniwną Plon niesiemy plon i nieco odmiennie, bo po raz pierwszy odtworzeniem na żywo hejnałem gminy Rzeczyca w wykonaniu hejnalistów gminnych panów Janka Gieracha i Marka Wójciaka. Serdecznie podziękujmy im brawami.
Państwo starostowie tegorocznych dożynek, przedstawiciele rolników gminy Rzeczyca. Już tu po raz trzynasty odbieram.
Dożynek.
Mimo kapryśnej pogody zebraliśmy z pola płody i choć rzadko jemy szynki, stać nas było na Dożynki i choć rzadko jemy szynki, stać nas było na dożynki. Żniwa już skończone, każdy się raduje. Teraz zaśpiewamy, co to nas nurtuje. Z kochaną Rzeczycą kontakt wciąż tracimy, a wszystko przez drogę, którą tu jeździmy. Prosimy więc wszystkich, którzy pomóc mogą, by się dało jeździć tą dziurawą drogą.
Z drugiej strony Goku zapraszamy Państwa w międzyczasie na wystawę poplenerową drugiego ogólnopolskiego pleneru plastycznego. Jest tam wystawione około czterdziestu prac, które można zobaczyć, podziwiać piękno naszej gminy ujęte właśnie w takiej formule.
Oj w lecie, w lecie, oj w lecie, w lecie, pogoda wspaniała. Kłosy po polu, kłosy po polu dziewczyna zbierała. Hej, tralala, lilia na biało zakwitała, zakwitała. Gdy nasza ziemia, ta polska ziemia, plony wydać miała.
Oj, patrzta ludzie, patrzta, jakie ładne wionki, a to idą dziewonki, same ciepłowionki.
Oj, posłuchaj ta ludzie, jak śpiewają koki i jak ładnie śpiewają nasze ciepłowioki.
Oj, powiedzieli ludzie, w Ciepłowicach grają, a to te muzykanty, co nam przygrywają.
Jesteśmy Państwu wdzięczni, że znaleźliście w natłoku swoich zajęć właśnie czas dla Rzeczycy. Serdecznie dziękujemy.
Moi, moi mili goście, kłaniam wam się nisko, imię mam Wioletka, a Pietrzak nazwisko. Proszę.